Dzień dobry, witam serdecznie na kolejnych warsztatach w naszej Bibliotece Austriackiej. Dzisiaj warsztaty szczególne, inne, ponieważ mamy karnawał i w związku z tym no, karnawał i Austria to jedyny możliwy temat, walc wiedeński. W drugiej części warsztatów będzie szkolenie praktyczne, także proszę przygotować odpowiednie buty do tańczenia, odpowiedni zakres wydolności i będziemy tańczyć. Ale zanim przejdziemy do szkolenia praktycznego, do tańczenia przed monitorami, to zapoznajmy się z historią walca wiedeńskiego i dlaczego mówimy walc, myślimy wiedeński. To tytuł zaczerpnięty z audycji w drugim programie Polskiego Radia w Sylwestra dwa tysiące dziesiątym roku. Skąd wziął się walc wiedeński i kiedy wkroczył na salony. Wiedeń od przynajmniej dwustu lat jest niekwestionowaną światową stolicą balów. W ciągu roku organizowanych jest w Wiedniu około czterysta pięćdziesiąt balów i przynajmniej sto w czasie karnawału i wtedy bawi się na tych balach około stu tysięcy osób, czyli obrazowo przyjmując mniej więcej pół Rzeszowa. Największe wiedeńskie bale organizowane są w bardzo zabytkowych, bardzo okazałych pomieszczeniach dawnego Pałacu Cesarskiego Hofburg, w pomieszczeniach wiedeńskiego ratusza, w wiedeńskiej Filharmonii jednej i drugiej, Wiener Konzerthaus, Wiener Musikverein, a najbardziej prestiżowy bal odbywa się w Operze Wiedeńskiej i o nim też zaraz opowiem kilka słów. Walc wiedeński w dwa tysiące siedemnastym roku został wpisany na listę Światowego Dziedzictwa Kultury UNESCO. W Wiedniu każdy mieszkaniec miasta, nie tylko Wiednia, ale i Austrii, uznaje za swój, powiedzmy, no, obowiązek karnawałowy przynajmniej w jed-, uczestniczyć przynajmniej w jednym balu, a, a często jest tak, że chodzi się na ileś tam bali w czasie karnawału. I istnieje bardzo wiele balów w Wiedniu dla poszczególnych między innymi grup zawodowych, więc mają swoje bale i posłowie, i filharmonicy, i lekarze, i aptekarze, i policjanci, i strażacy, i cukiernicy, piekarze, właściciele kawiarni, myśliwi, kominiarze, śmieciarze, tramwajarze, emeryci, studenci i tak dalej i tym podobnie. Po to, żeby nie pogubić się w tej ilości i w tych terminach, wydawane są co roku specjalne kalendarze z programem balu, z miejscami i z ich terminami.
Który z bali jest najsłynniejszy? Na pewno najsłynniejszy jest ten w operze wiedeńskiej. Jak tańczy się walca wiedeńskiego, o tym w części drugiej, także proszę buty odpowiednie szykować do tańczenia. Jaka jest historia tego tańca? Więc tak w ogromnym skrócie, więcej szczegółów podam na warsztatach, kiedy grupy będą już tutaj przychodzić do nas w mury naszej biblioteki, kiedy już będziemy po okresie pandemii. Powiem tylko tak w bardzo dużym streszczeniu, że walc wiedeński wywodzi się z tańców czternastowiecznych, średniowiecznych niemieckich. I no, ponieważ Wiedeń, Wiedeńczycy, rodzina Habsburgów panująca bardzo lubiła, wysoko ceniła muzykę, więc to wszystko, co związane z muzyką, z tańcem, znajdowało no, duże uznanie, spotykało się z bardzo ciepłym, dobrym przyjęciem w tym mieście. I też te tańce niemieckie z czternastego wieku i z późniejszego okresu bardzo spotykały się z bardzo dobrym przyjęciem w tym mieście. I ten taniec oczywiście ewoluował, z tym, że początkowo był tańcem ludu. Na salony wkroczył dopiero w czasie Kongresu Wiedeńskiego, także chciałabym, żebyśmy to sobie zapamiętali, żebyśmy przynajmniej to wynieśli z tej pierwszej części naszych warsztatów, że walc wiedeński do okresu Kongresu Wiedeńskiego, do roku tysiąc osiemset czternastego piętnastego był tańcem raczej ludu i dopiero, walc Wiede-, dopiero Kongres Wiedeński wprowadził walc na salony. Kongres Wiedeński, wiemy, no może dla dzisiejszych warunków jest to rzecz troszkę niewyobrażalna, ale w, był, nazywano go tańczącym kongresem, ponieważ odbywało się jako imprezy towarzyszące mnóstwo balów i tym podobnych uroczystości. I co ciekawe, no dla nas może to jest jakaś egzotyka, jesteśmy w roku tysiąc osiemset czternastym piętnastym, ci politycy, którzy umieli dobrze zaprezentować się na balach i na tych wszelkiego rodzaju imprezach towarzyszących, mieli szansę na skuteczniejsze przeforsowanie swojego stanowiska w tych no, kluczowych częściach obrad. I między innymi car rosyjski, który wspaniale tańczył, dzięki temu już, no, no, uzyskał politycznie dla swojego kraju no, więcej niż być może uzyskałby, gdyby nie był tak świetnym tancerzem. Także to koniecznie sobie zapamiętajmy, że istnienie walca jako tańca salonowego rozpoczyna się w roku tysiąc osiemset czternastym piętnastym w czasie Kongresu Wiedeńskiego, tańczącego kongresu. Tańczy się do jakiejś muzyki, prawda? Czyli no nieodłącznym elementem tańca jest muzyka. Wielu muzyków tworzyło swoje utwory pod walce, ale niekwestionowanym królem walców jest Johann Strauss. To była taka no, dynastia muzyczna, Johann Strauss syn. Jego ojciec też tworzył wiele no, bardzo znanych utworów też i walca, natomiast no, niekwestionowanym tak zwanym królem walca jest Johann Strauss syn. Stworzył tych walców aż około sto sześćdziesiąt, w tym niekwestionowany super przebój po drugiej wojnie światowej, nieformalny hymn Austrii nad pięknym modrym Dunajem, An der schönen blauen Donau. To jest pomnik Johanna Straussa syna w Parku Miejskim Stadtpark. To jest miejsce, gdzie wielu turystów bardzo chętnie się fotografuje. Ten pomnik jest bardzo ładny, bardzo dekoracyjny. Ta sylwetka Johanna Straussa jest koloru złotego. I jako ciekawostkę powiem, że w roku tysiąc osiemset pięćdziesiątym Johann Strauss syn wraz z orkiestrą gościł w Warszawie. Chciał wtedy zdobyć łaski młodego cesarza Franciszka Józefa, który w Warszawie miał spotkać się z carem rosyjskim, także ten polski element. To była bardzo króciuteńka historia walca wiedeńskiego, a teraz króciuteńko walc wiedeński dzisiaj. Więc, walc wiedeński oczywiście ewoluował przez te dwieście lat, również troszkę się zmienił, ta podstawa została taka sama, no wiele innych tańców też powstało przez te dwieście lat, także może wydawałoby się, że nie jest tak niesamowicie popularny, choć tyle lat minęło od czasów jego wkroczenia na salony, ale bardzo często jest wybierany jako pierwszy taniec weselny, nie zawsze, ale często. I pierwsza grupa, która tutaj u nas była, grupa uczniów, już edycji było kilkadziesiąt warsztatów walca wiedeńskiego tutaj w murach biblioteki, zwróciła mi uwagę na to, że to byli licealiści, że walc wiedeński jest często nie pierwszym, ale drugim tańcem na studniówce. Nie w każdej szkole, ale bardzo często, także tutaj też żartowaliśmy troszkę, że nasze warsztaty to jest szkolenie last minute przed studniówką. I chciałam na to jeszcze zwrócić uwagę, że mm, można tańczyć walca wiedeńskiego oczywiście i do tych takich no, bardzo tradycyjnych utworów Johanna Straussa, na przykład nad pięknym modrym Dunajem, no to klasyka, prawda, walc wiedeński do melodii opiewającej Wiedeń, ale też i wiele mm, współczesnych piosenek znanych nam, puszczanych w radiu, w telewizji, dostępnych na YouTubie, jest skomponowana w rytm walca wiedeńskiego. I z takich no, najbardziej znanych może młodzieży piosenek to piosenka Perfect Eda Sheerana, to jest walc wiedeński, także proponuję kiedyś, kiedy będziemy słuchać, no, zwrócić na to uwagę, że mamy tam taki rytm raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. No i ze współczesnych zespołów, na przykład zespół Demono i piosenka Jeżeli kochasz, Urszula, Dmuchawce, latawce, wiatr, też myślę, że każdy słyszał tę piosenkę w radiu, w telewizji. Anny Jantar, Przetańczyć z tobą chcę całą noc.
No i takie może mniej znane Bryana Adamsa, Have You Ever Loved a Woman, zespół Bracia jeszcze polski, piosenka Za szkłem czerwonych gitar, Niebo z moich stron, Alleluja ze Shreka, to też walc wiedeński, Louisa Armstronga, What a Wonderful World, Whitney Houston, I Have Nothing, Doris Day, Que Sera Sera. No i oczywiście ta klasyka wiedeńska, austriacka, Johann Strauss nad pięknym modrym Dunajem, ale też i Ziemia obiecana Wojciecha Kilara, Wiedeńska krew Johanna Straussa, Wojciecha Kilara Walc trędowatej, Kazaneckiego Noce i dnie, Czajkowskiego Śpiąca królewna i oczywiście wiele, wiele innych. Dziękuję za uwagę i serdecznie zapraszam na drugą część praktyczną naszych warsztatów. Dziękuję.